Siema widzowie, dzisiaj robimy film. Ten teraz. Mm, kopię, kopię, kopię. U lawa, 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 la, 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 la.
A nie chciałeś do tego nic innego?
Szybciej, szybciej. Let's go.
A chciałeś do tego jakiś sosik czy coś?
Mm, szybko klikaj.
Nie. A to pachnie w ogóle.
Mm, mm, jest.
No.
Figura. Let's go.
Pewnie.
Figura. Z jakiego kraju jest moje Touch I D? Emiraty, Zjednoczone Emiraty. Mm, Teraz czy lubię? Lubię. Like. Ballerini.
Dobre są, ale...
Ballerina nie. Świni.
Dobre są, ale wolę ziemniaki.
La vaca.
Chcesz to jednego ziemniaczka małego?
Bombardiro crocodilo.
Jak będę chciał, to sobie dam.
Cappuccino. Assassino. Tralla strella, bombini cusini.
Puść tu.
Prr, prr, patapin. No. No. No.
Faktycznie. No weź sobie.
Jest.
Spoko.
No. Jest. Teraz sprawdzamy, jak rzadkie jest moje imię.
Co?
Mega, mega dużo osób się tak nazywa. Imię jako kolor.
Nie jadłeś, to są inne. Są zimne. Więc co na tata?
Fajny kolor. Dziesięciosekundowy klikanie.
A co to papier?
Mm.
Ten jest w ogóle mój.
Tu są serwetki, czekajcie.
No i co tu na to białe?
Rankingujemy jedzenie. Pięć,
To jest obiad.
trzy,
Sobie to kolacja
No.
cztery, osiem,
No ale jak wrócimy do domu, to będziemy tu jeszcze gonić.
dziewięć,
To może zgłodniejemy do tego czasu.
sześć, siedem, dwa, dziesięć.
Będziemy siedzieć długo, bo, bo ja muszę się jeszcze zdrzemnąć.
Dobra. Teraz słodkość.
Wtedy zagraj.
Rzeczy słodkości. Cztery. Kron. Siedem. Velvet. Nie wiem, co to. Camprin. Osiem. Matwin.
Teraz mam ogólnie ochotę na chleb.
Ginger.
Jak wujek wróci.
Wafel. No. Fortune. Fortuna. Butter. Cześć.
Ja sobie wzięłam już zaraz sobie.
Dobra. You're a ten, but
Żebereczka. Ale to
you're better and internet access at a young age. Pa widzowie.
Tobie zakocham. Całuję cię!